Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik kropka p l, a ze mną jest moja córeczka Jaśmina i dzisiaj o jaśminowej promocji, czyli z okazji urodzin naszej córeczki Jaśminy dostajesz dodatkowe FIBONACCI, kiedy kupujesz pakiet FIBONACCI od pakietu szmaragdowego, gdzie jest osiem FIBONACCI, dostajesz dodatkowego FIBONACCI. I czym wyższy pakiet bierzesz powyżej szmaragdowego, to dostajesz więcej dodatkowych FIBONACCI. Z pozdrowieniami od Jaśminki. To są środki, które dodatkowo są dla niej, dla nas wszystkich, a dla Ciebie od Jaśminy dodatkowe FIBONACCI. Pozdrawiamy serdecznie z Dar es Salaam. Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek i Jaśminka Jacek Paciorek, kryptochemik kropka p l. Hej, cześć!